No i tu wystawa pokazywana od lewej strony, od końca. To jest moje zielenie ulubione. Tu ala Jackson Pollock. I nadal zielenie i kolorowo. Jeszcze tak kolorowo tu chyba nie było. Proszę zobaczyć ten jaki radosny. Także kolor, kolor, jeszcze raz kolor. Piruety delfinów. I tu ten duży obraz. 2,60, wersja pierwsza, mamy 60. Teraz są boki właśnie zaokrąglone, bo on jest teraz zrobiony, zmniejszony ze względów transportu. Także boki są zaokrąglone. Tu nowy obraz tegoroczny, majowy. Jeden z siedmiu, 7 obrazów w jednym, bo mam 7 właśnie obrazów 100 na 100 i grubość tradycyjnie 3D, 3,5 cm. No, część obrazu będzie na sztalugach, wiadomo. Tu mój drugi księżyc. Tu w Ostródzie był Nadziei czekanie. Ten obraz jeszcze nie był prezentowany na wystawach. Też bardzo grafika. No i faktura bardzo, bardzo gruba. Taki wodospad, wulkan emocji. No to moje darówko. Tu dla Michalskiej Magdaleny malowałem, przy okazji 3. Jeden mi jeszcze został. No inspiracje. Inspiracje, moc inspiracji. No moje zielenie ukochane. No to taki tulipanek tradycyjny. Tutaj można powiedzieć do astry. Aż głos mi, pić mi się chce chyba. Głos mi zasycha. No i słynne łzy księżyca. W końcu chyba na piąty raz na wystawie. Był w Muzeum Miasta Łodzi, Muzeum Włókiennictwa. Był w Gdańsku.
Tu są za szkłem, to na sztalugach, obrazy z tego, no nie będę teraz szkieł wyciągał, są ładnie oprawione. No i ten radosny mój obraz. W czerwieniach, boki czerwone. Ten też znany obraz. Tu w szkle. Te za szkłem, to może bokiem. No, mój Manhattan też warty obejrzenia. Na mojej magicznej ulicy brał udział, jak jeszcze istniała na piętrze galeria. Też lubię te obrazy, są takie trochę inne. Tu nowy obraz, no trzeba coś nowego też. Też faktura taka mocna. No, tradycyjnie mój portret, bo tu będzie moje miejsce dyżuru. Będę mógł się spotkać też później, nie musi być to dzień w tego, jeżeli ktoś sobie życzy, wystarczy napisze do mnie, zadzwoni. No i moje widoczki. No i tradycyjnie Łódź abstrakcji i moje nenufary. A kończymy prezentację ponad 5 minut. Głową muru nie przebijesz. Dziękuję bardzo.